Witaj w Medytosferze. Te afirmacje są dla Ciebie. Dla tej części Ciebie, która pragnie nowego, pięknego dnia, i pozwól, by słowa zaczęły budzić Twoją wewnętrzną moc. Wraz z każdym oddechem wszystko się układa. Zamykam oczy i czuję, to nowy dzień, nowa przestrzeń, nowa ja. Dziś jestem nie do zatrzymania. Mam w sobie ogień, działam z pasją i pewnością. Moja energia zmienia wszystko wokół. Nic mnie dzisiaj nie powstrzyma. Idę przez ten dzień z odwagą, lekkością i pewnością siebie. Przyciągam tylko dobrą energię i wspierające zdarzenia. Jestem bezpieczna i prowadzona przez wszechświat. To będzie piękny i magiczny dzień. Jestem gotowa na cuda, które dzisiaj nadejdą. Ten dzień przynosi mi nowe możliwości. W moim sercu mieszka odwaga. W moim ciele budzi się siła. W mojej duszy świeci światło, którego nikt nie może zgasić. Dziś traktuję siebie z miłością, z wyrozumiałością, z uważnością, z szacunkiem. Każdy krok, jaki dziś zrobię, jest ważny. Każda decyzja, nawet najmniejsza, ma znaczenie. Mam prawo zacząć od nowa. Mam prawo być szczęśliwa. Dziś jestem skupiona, spokojna i pełna mocy. Świat odpowiada na moją pozytywną energię. Moje działania przynoszą radość i spełnienie. Jestem swoją najlepszą towarzyszką, swoim wsparciem, swoją przyjaciółką. Moja energia jest światłem, które przyciąga obfitość. To mój dzień. Tworzę go świadomie, z radością i miłością.
To ja jestem energią, której dziś potrzebuję. Dziś zasługuję na wszystko dobre, piękne i wielkie. Mam moc, żeby zmieniać życie każdego dnia. Jestem gotowa na obfitość tego dnia i na życie, które mi służy. Jestem wystarczająca. Mam w sobie potężną moc. Jestem światłem. Dziś witam ten piękny dzień z otwartym sercem i spokojem duszy. Ten dzień należy do Ciebie. Wstań z mocą, idź z wiarą, świeć swoim światłem. Wszystko jest możliwe. Działaj, manifestuj, błyszcz. Dzisiaj świat należy do Ciebie. Powodzenia. Twoja Medytosfera.